Serdecznie Państwa witam. Mamy 3 marzec. Pierwszy dzień zaczęły pszczoły nosić na masową skalę pyłek. Pod wylotkiem masę pyłku nagubione. Również z ciężarem pyłku pszczółki opadają pod wylotek. Ale mimo że czuć chłód w powietrzu, one są w stanie jeszcze się wzbijać i unosić z powrotem do ula z tym pyłkiem. To świadczy o tym, że pszczoły są silne. Mimo że słabe rodziny pszczele, jednak dają rady z siebie wykrzesać tyle energii, żeby polecieć po pyłek. Ten pyłek będzie strasznie ważny, ponieważ nadchodzą zimna. Ponad miesiąc czasu mają być chłody. Czy ta rodzina, którą teraz kameruję, ona przetrwa? No jedna pszczółka przyszła z pyłkiem, teraz druga, teraz trzecia usiędła na ulu. To znaczy, że matka już podjęła czerwienie. To są dość ładne widoki w pasiece.
Masę pszczół pokarmem pyłkowym. Jutro ma być 16 stopni. O 2 stopnie cieplej niż dzisiaj. To znów rodziny naniosą pyłku. A od wtorku już chłody, więc dzisiaj moje rodziny pszczele dostaną sytę miodową, taką rzadką. Rzadką, nierzadką, 1 do 1. I tą mokrą sytą obłożą sobie kłębuszkami czerw i będą po prostu mieć czerw zabezpieczony jak w bańce. O, tu jest taka słabieńka rodzina. Tak jak poprzedni ul. Słaby, ale jakoś się zerwała. No, trzymam słabe rodziny. Traktuję je jako matki zapasowe i jako rodziny startowe na następną zimę. Ta rodzina z reguły mi słabo lata, no ale jak jest coś, to rusza. To znaczy, że to jest typowe zachowanie dla Kaukaza. Każda rodzina. Każda rodzina. No, ta słabo lata w stosunku do swojej siły. To są ule stojące w cieniu. Niech Państwo zwrócą uwagę. Wylotek na 1 cm, no bo za słabe rodziny na duży wylotek.
I tu jest prężąca się rodzina. Do wszystkich rodzin zazimowanych, tylko na tej się zawiodłem, bo ta dużo silniejsza szła do zimy niż wyszła z wiosny. A tak, to jakie dziady były w jesieni, to takie wyszły na wiosnę. No ale są obładowane pyłkiem. Nie mieszczą się w tym małym wylotku. Tu pokazuję odkład, który 15 marca będzie rocznica jego założenia. On powinien być dużo lepszy. Także tylko na mojej pasiece mam zastrzeżenia do dwóch moich rodzin, mimo że wszystkie są słabe. A teraz tu kwitnie taki krzew, dereń, który posiada bardzo dużo minerałów, witaminy C. No i jedna pszczoła mnie oblatuje, tak aby mnie chciała pogryźć. To by znaczyło, że są w bardzo dużej mocy. Tak czasem można się oszukać na zachowanie pszczół. O, myślałem, że już mnie uwaliła, ale jeszcze nie. To jest bardzo słaba rodzina, trzecia. Bardzo słaba. Zostawiłem jej 4 ramki. Dobre. No, ta bardzo słaba szła do zimy, ale dość fajnie się mi wyrobiła. Nie wiem jakim cudem. Może tak było, że gdy przeglądałem, one były w polu jesienią.
To rodzina, która zawsze dobrze przezimuje, a słabo się na wiosnę rozwija i zobaczymy, jak będzie w tym roku. No, ładnie pyłek noszą. Słońce się w tej chwili skryło za obłoki i niestety, gdy się słońce kryje za obłoki, loty pszczół pomału będą robić się mniejsze. Tak, to jest taki pierwszy dzień prawdziwych lotów popyłek w mojej pasiece. A jutro na pewno będzie drugi dzień, a później będzie tylko gorzej. Niestety. Będzie zimno i zimno i zimno. Mimo że mam bardzo ciepłe ule, to troszkę się tym martwię. Cywil, chodź tu. <clears throat> Cywil, gdzie ty jesteś? Chodź tu. A, moja wilczyca. Tak, każdy pszczelarz bez końca by obserwował pszczółki z pierwszym pyłkiem na wiosnę. To jest tak piękny widok, że ciężko tym widokiem nasycić oko. O, słonko schowało się za chmury. Od razu jest chłód. Na razie pod wylotkami nie ma jakiej dużej ilości pszczółek. Także w pasiece już mam gniazda przystosowane do rozwoju wiosennego. Jak mało w którym roku to uczyniłem. No niestety teraz musiałem takie coś uczynić, bo pszczółki były w marnym stanie.
To trzeba było jakoś, drodzy Państwo, zadbać o to, żeby coś z tego było, niestety. No i tyle mam tych rodzin pszczelich, a największą niespodziankę mi zrobiła ta rodzina. Jedna z najmniejszych. Mam takich trzy. Taka mocna była, taka silna była. I pod koniec sierpnia napad na tą rodzinę. Masę pszczół naciętych przed ulem. Obroniła się. Takie rabunki jak w ubiegłym roku były, to się raz chyba na 1000 lat zdarzają. To nie tylko ja, po pasiekach pszczelarze, moi koledzy narzekali. I proszę Państwa, tymi epickimi ujęciami z dzisiejszej pracy pszczół serdecznie się z Państwem żegnam.